Zdaję sobie sprawę, że sytuacje trudne mogą powodować Twoje obawy, Twoje niepokoje, no bo ostatecznie są trudne. Jest to coś, czego nie przewidziałaś, nie przewidziałeś, co się zdarza nagle i właściwie co w ogóle nie powinno się zdarzyć. Jednocześnie jestem pewien, że stosowanie kilku praktycznych narzędzi, kilku trików spowoduje, że sytuacje trudne przestaną być aż takie trudne, a może nawet zaczną Ci w pewnym sensie pomagać w prowadzeniu Twoich szkoleń jako wartość edukacyjna dla Ciebie, jako wartość rozwojowa. Zobaczmy, w jaki sposób ja podchodzę na swoich szkoleniach do sytuacji nietypowych, a robię to na 5 różnych sposobów. Strategia pierwsza w kontakcie z niektórymi sytuacjami trudnymi to omijanie. Tak, tak, dobrze słyszysz. Nie każda sytuacja trudna wymaga Twojej reakcji wprost. Z kolei chciałbym, żeby każda wymagała, żeby każda była przez Ciebie zauważona i uświadomiona, jednak część sytuacji trudnych możesz po prostu ominąć. Podam przykład. Gwiazdor, o którym mówiliśmy wcześniej, w połowie Twojej wypowiedzi mówi: ach, to mi przypomniało taką sytuację, jak byłem w Chinach. Reakcją zgodną z omijaniem byłaby na przykład taka: to świetnie, chętnie usłyszę o tym na przerwie, a teraz powiedz, jak to jest u Ciebie w zespole. Działania w ramach omijania to po pierwsze, zauważ, że taka sytuacja miała miejsce. Po drugie, kontynuuj swój wątek, bo on jest tutaj decydujący. Po trzecie, interweniuj, kiedy to się powtarza albo kiedy gwiazdor nie chce przestać. 1-0. Zupełnie inną strategią jest strategia brania odpowiedzialności. Ona będzie przez Ciebie stosowana w poważniejszych sytuacjach niż wycieczka do Chin. Dajmy na to, że przeszkadzacz puszcza filmik w telefonie kolegom w trakcie, kiedy Ty mówisz o ważnej rzeczy. Element związany z odpowiedzialnością będzie polegać na tym, że udzielisz mu informacji zwrotnej. Na przykład, wiesz co, kiedy puszczasz w tym momencie filmik, to ja czuję irytację, ponieważ wyobrażam sobie, że nie jest dla Ciebie ważne to, co mówię. Okay? W związku z tym działania, które masz do podjęcia w ramach brania odpowiedzialności, to po pierwsze asertywny komunikat ja, pozbawiony oceny, oparty na faktach, no i B, czasami przyda się parafraza czy jakaś klaryfikacja danego stanu rzeczy. Po przeciwnej stronie, i przyznam Ci się, że to moja ulubiona strategia na sytuacje trudne, jest oddawanie odpowiedzialności. Ostatecznie bardzo rzadko decyduję się wziąć pełną odpowiedzialność za sytuację trudną w sytuacji, kiedy nie ja ją przyniosłem, kiedy nie ja jestem jej źródłem.
Oddawanie odpowiedzialności jako mechanizm przeciwny powoduje, że nie będziemy tutaj w sposób asertywny tłumaczyć swoich stanów, a raczej odwołamy się do odpowiedzialności odbiorcy. Na przykład, kiedy defetysta w połowie instrukcji powie Ci, to nie zadziała, to jest bez sensu, możesz go zapytać, z jakiego konkretnie powodu tak sądzisz? Co powoduje, że jesteś przekonany, że to ćwiczenie nie ma sensu? Zatem działania do podjęcia w tej sytuacji to po pierwsze, okaż ciekawość tą sytuacją. Po drugie, dopytaj o powody, o przyczyny, o konkretne elementy takiego stanu rzeczy. I po trzecie, poproś o decyzję. No, skoro uczestnik jest przekonany, że to nie ma sensu, to może niech zdecyduje, czy bierze udział, czy nie. Czwartą z kolei strategią, którą często stosuję na swoich warsztatach i szkoleniach, to strategia doceniania. Tak, być może odrobinę się dziwisz, czemu doceniam uczestnika, który przynosi sytuację trudną. No, to głównie z tego powodu, że ta trudność wynika z potrzeb. Pamiętasz. A te potrzeby to często właśnie bycie zauważonym, bycie ważną częścią grupy, wnoszenie czegoś istotnego z punktu widzenia uczestnika. Nawet jeżeli ty słyszysz słowa, które nie są wspierające. Dajmy na to, że defetysta powie, robiliśmy już taką grę na poprzednim szkoleniu i nam nie wyszło. Trudno to uznać za komplement, a jednocześnie możesz użyć doceniania w takiej sytuacji, mówiąc to wspaniale. Cieszę się, że macie doświadczenie w podobnej grze. Wykorzystajcie je tym razem, na pewno to pomoże w osiągnięciu rezultatu. Docenianie ma magiczną moc. Bardzo lubimy być doceniani i nagradzani, a dodatkowo w sytuacji trudnej w ogóle się tego nie spodziewamy. Zatem zadania do wykonania w tej strategii to po pierwsze podziękowanie uczestnikowi za to, co wnosi do grupy, po drugie docenienie inicjatywy, no i wreszcie zachęcenie w pewnym stopniu do działania właśnie dzięki temu pozytywnemu wzmocnieniu. No to mamy cztery strategie w zależności od kalibru i rodzaju sytuacji trudnej. Jest jeszcze piąta. Piąta, którą nazywam złotą strategią, ponieważ ona jest strategią, która ma wszystkie strategie pod sobą. A tą strategią jest odpowiednia profilaktyka. Jestem całkowicie przekonany, że kiedy dobrze przygotowujesz się do swoich szkoleń, umiejętnie troszczysz się i o grupę, i o proces, i o fazy rozwoju, i o merytorykę, i bieżąco analizujesz potrzeby, no to nie potrzebujesz powyższych czterech strategii albo skorzystasz z nich naprawdę rzadko. Trzymam kciuki. Aha, jeszcze jest ćwiczenie. Na pewno dotrzesz do właściwego załącznika, w którym zmierzysz się z kilkoma zaproponowanymi przeze mnie sytuacjami trudnymi, po to, żeby dopasować idealną strategię. Powodzenia!